Wiecie, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś moim wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie mój Boże, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Śpiewajcie psalm wszyscy miłujący Pana i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora rankiem wesele. Wysłuchaj mnie, panie, zmiłuj się nade mną, panie bądź moją pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament, Boże mój, panie, będę cię sławił na wieki.